Branża mleczarska w Polsce, jeden z najważniejszych działów sektora rolno-spożywczego, funkcjonowała w latach dwa tysiące dwudziestym do dwa tysiące dwudziestego trzeciego w zmieniających się warunkowaniach rynkowych i makroekonomicznych. Mieliśmy pandemię COVID dziewiętnaście, mamy wojnę w Ukrainie. W związku z tym zmienne tendencje cenowe wpływają na opłacalność produkcji mleka w gospodarstwach rolnych, jak i opłacalność produkcji w przemyśle spożywczym. Branża w tych warunkach radziła sobie względnie dobrze. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku miała bardzo dobre wyniki finansowe. Pogorszenie sytuacji nastąpiło w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Utrzymały się dobre tendencje, jeśli chodzi o spożycie artykułów mleczarskich w handlu zagranicznym. Branża kontynuowała przemiany strukturalne, modernizacyjne, w związku z tym przyszłość kreuje się w relatywnie dobrych warunkach. Branża ma duże wyzwania związane z wdrażaniem strategii Europejskiego Zielonego Ładu i strategii od pola do stołu. Zarówno gospodarstwa rolne, jak i przemysł mleczarski muszą przygotowywać się do wdrażania określonych rozwiązań, które będą przyjazne zarówno do klimatu, środowiska naturalnego, jak również będą gwarantowały utrzymywanie dobrych wyników finansowych, aby to produkcja była rentowna i mogła być realizowana w kolejnych latach. Na temat związany z branżą mleczarską odbyło się seminarium dotyczące bieżą-, oceny bieżącej sytuacji ekonomicznej. Jeżeli Państwo jesteście zainteresowani szczegółowymi informacjami, zapraszamy na odwiedzenie strony internetowej Instytutu, gdzie jest prezentacja zamieszczona oraz zadawania wszelkich pytań, które zostaną przez nas udzielone.
Po okresie względnej stabilizacji w poprzedniej dekadzie doszło na rynkach światowych do dwóch niespodziewanych wydarzeń. Po pierwsze pandemia, po drugie wojna w Ukrainie, które wywarły duży wpływ na rynki nie tylko żywnościowe w skali świata i również w Polsce. Jeżeli chodzi o Polskę, wpływ ten przejawiał się głównie w rosnących w pierwszym okresie wojny i napływie produktów rolnych z Ukrainy w drugim okresie wojny. W szczególności były to kukurydza i pszenica, jeżeli chodzi o zboża. Ta sytuacja nałożyła się z dobrymi zbiorami zbóż w Polsce w okresie ostatnich kilku lat i to przełożyło się na powstanie bardzo dużych nadwyżek na krajowym rynku. W handlu pomiędzy Polską a Ukrainą, jeżeli chodzi o rynek zbóż, występuje bardzo duża asymetria. Z jednej strony udział ukraińskiego importu w naszym całym imporcie zbóż jest bardzo duży, a z drugiej strony znaczenie polskiego rynku dla ukraińskiego eksportu jest, można powiedzieć, bardzo, bardzo małe.
Wpływ tej sytuacji w skali kraju był mniejszy niż się powszechnie uważa, ale jeżeli weźmiemy pod uwagę poszczególne rejony kraju, to już sprawa wygląda inaczej. Największy wpływ obserwowano w województwach bezpośrednio sąsiadujących z Ukrainą, bądź też w województwach, przez które przebiegały szlaki handlowe przy transporcie zbóż z Ukrainy na rynki docelowe. Obecnie sytuacja z importem z Ukrainy wydaje się być w większym stopniu unormowana, jednak nadal y, trzeba mieć na uwadze, że Ukraina jest jednym z wiodących eksporterów zbóż na świecie i co w przypadku perspektywy długoterminowej daje dużo do myślenia. Należy oczekiwać pewnych zmian strukturalnych zarówno w sektorze zbożowym w Polsce, jak też i w całym rolnictwie. Oprócz tego całe rolnictwo Unii Europejskiej będzie musiało się do tej nowej sytuacji dostosować.
Produkcja żywca rzeźnego, to jest wieprzowego i wołowego, jest istotną gałęzią polskiego rolnictwa i stanowi podstawową bazę dla przetwórstwa mięsnego w Polsce. Jesteśmy liczącym się producentem mięsa w Unii Europejskiej. Pod względem produkcji mięsa drobiowego zajmujemy pierwsze miejsce, natomiast jeżeli chodzi o produkcję wieprzowiny, jesteśmy czwartym producentem i szóstym producentem mięsa wołowego. Jeżeli porównamy sytuację na rynku mięsa żywca wieprzowego w Polsce i wołowego, to mamy odmienne tendencje. Od dwa tysiące siódmego roku Polska jest importerem netto mięsa wieprzowego. Z kolei w produkcji mięsa wołowego jesteśmy dużym eksporterem netto, co wynika między innymi z niskiej konsumpcji mięsa wołowego w Polsce. Od co najmniej kilku lat producenci żywca wieprzowego, organizacje branżowe zgłaszają postulaty do Ministerstwa Rolnictwa celem poprawy sytuacji na rynku żywca wieprzowego, by odbudować pogłowie trzody chlewnej i uniezależnić się od dużego importu prosiąt. Wymaga to oczywiście rozwiązań systemowych na szczeblu ministerialnym, jak też zmiany ustaw czy aktów prawnych.
Odbudowa pogłowia trzody chlewnej, które spadło obecnie do poniżej dziesięciu milionów sztuk, umożliwiłaby chociaż w części zagospodarowanie nadwyżek na rynku zboża. Odbudowa pogłowia trzody chlewnej w Polsce umożliwiłaby osiągnięcie samowystarczalności produkcji. Obecnie w ostatnich latach wskaźnik ten kształtował się na poziomie poniżej stu procent. Wynosił w zależności od roku od osiemdziesięciu pięciu do około dziewięćdziesięciu pięciu procent. Przed branżą mięsa czerwonego w Polsce jest wiele wyzwań. Można do nich zaliczyć między innymi skuteczniejszą walkę z afrykańskim pomorem świń, jak też nie wiemy, co zostanie z Zielonego Ładu oraz strategii od pola do stołu. Na ile te dokumenty w świetle ostatnich wystąpień rolników i protestów nie tylko w Polsce, ale w Unii Europejskiej zostaną skorygowane i uwzględnią różne postulaty zgłaszane przez organizacje branżowe, rolników. Miejmy nadzieję, że producenci żywca wieprzowego oraz przetwórcy otrzymają, otrzymają ze strony decydentów skuteczną pomoc i wsparcie.
Przedmiotem dzisiejszego seminarium było omówienie sytuacji na rynku owoców i ich przetworów. W Polsce mamy bardzo charakterystyczny rynek dla tych produktów. Jest on bardzo złożony, trapiony jest przez wiele różnych problemów i też dzięki temu stwarzanych jest wiele możliwości zagospodarowania zarówno zbiorów, jak i ulokowania ich na rynkach międzynarodowych. Polska jest liczącym się producentem owoców na rynku Unii Europejskiej. Jesteśmy też dość liczącym się ich eksporterem, zwłaszcza do krajów wspólnoty, ale gro tego naszego eksportu to przetwory.
Większość owoców, która jest produkowana w Polsce, kierowana jest do przetwórstwa. To jest znacznie powyżej pięćdziesięciu procent, przy czym te wskaźniki są różne w zależności od tego, o jakim owocu mówimy. W aronii jest to dziewięćdziesiąt procent, w jabłkach około sześćdziesiąt procent. Także ten przetwórstwo ma istotne znaczenie w kształtowaniu się generalnie produkcji w Polsce, ale także ma duże znaczenie, jeżeli chodzi o zagospodarowanie i ceny, które są owocom, które są płacone za owoce w naszym kraju. Największy udział w przetwórstwie mają soki jabłkowe i mrożonki. I tu rzeczywiście mamy dosyć duży problem, jeżeli chodzi o, o mrożone, mrożone owoce, przede wszystkim dlatego, że one są importowane w dużym stopniu Z Ukrainy, natomiast mrożone truskawki z Egiptu i to powoduje to, jeżeli chodzi o mrożone truskawki, że w Polsce produkcja systematycznie się obniża. Lepsza sytuacja jest, jeżeli chodzi o zagęszczony sok jabłkowy, dlatego że tutaj w perspektywie mamy zmniejszenie znaczenia Chin na rynku światowym, ale najprawdopodobniej również po pełnej akcesji Ukrainy do, do Unii Europejskiej. Tu jest z tej strony może wystąpić zagrożenie, ponieważ koszty produkcji w Ukrainie są znakomicie mniejsze niż w Polsce. Także generalnie jesteśmy no, na liście top, jeżeli chodzi o produkcję zagęszczonych soków i też soków jabłkowych bezpośrednio tłoczonych z jabłek, na liście mrożonek, ale rzeczywiście będzie problem, jeżeli chodzi o mrożone owoce, przede wszystkim mrożone truskawki, to coraz bardziej wchodzą na rynek kraje takie jak Egipt czy Maroko.
Głównym wyzwaniem dla produkcji owoców w Polsce są braki osób chętnych do pracy w tym sektorze, a także zmieniające się uwarunkowania klimatyczne. To może rzutować na jakość, ale też i strukturę zbiorów w kolejnych nadchodzących latach.
Trzeba dodać, że w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym będziemy mieli do czynienia ze spadkiem zbiorów praktycznie wszystkich owoców, co z całą pewnością przełoży się na wzrost cen, czyli no ale z drugiej strony też koszty produkcji rosną, ale tak czy inaczej ten wzrost cen wystąpi, co chyba jest informacją pozytywną dla producentów.